Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie chciałam rozprawić się z kaszami, mąkami i zbożami. Wszyscy myślimy, że kasze są bardzo zdrowe. Na przykład taka kasza gryczana czy jęczmienna. Otóż mogą być zdrowe, ale trzeba wziąć pod uwagę, że w dzisiejszych czasach ta żywność do zdrowych nie należy, a szczególnie ta taka ogólnie dostępna na przykład w marketach. Co takiego czai się we wszelkich kaszach? Mianowicie chodzi tutaj o zawartość pestycydów. Kasze nagminnie są wysuszane za pomocą glifosatu. Po prostu taki rolnik zbierze taką kaszę, zetnie ją i aby ją wysuszyć, aby przyspieszyć to jej wysuszanie, stosuje glifosat. No tak kiedyś zauważyli, że te zboża popryskane glifosatem bardzo szybko i łatwo się wysuszają i po prostu również nie chorują, nie łapią żadnych chorób grzybowych i dlatego ten proceder jest taki powszechny. Niestety, jeżeli kupujesz kaszę nieekologiczną, no to musisz liczyć się z tym, że zawiera ona bardzo wysokie stężenie przede wszystkim glifosatu, który został właśnie użyty do podsuszenia tej kaszy. No i oczywiście wszelkie mąki również podlegają takim samym zasadom, no bo zboże również jest suszone glifosatem. Dlatego taki na przykład kupny chleb kosztujący, no nie wiem, nie za bardzo się teraz orientuję, jakie są ceny kupnego chleba, bo już od wielu, wielu lat chleb piekę samodzielnie i to z takich ekologicznych mąk, absolutnie nie tych ogólnodostępnych z marketu, ale dajmy na to, że tak około trzech złotych, no to wiadomo, że jest to mąka, że mąka do wypieku tego chleba jest jak najniższej jakości, no bo co takiego wyprodukujemy za trzy złote? No bubel skażony pestycyda-, pestycydami, glifosatem, dodatkowo jeszcze jest w nim wiele innych substancji chemicznych, na przykład spulchniaczy. I dlatego tak istotne jest, żeby samemu piec chleb. No oczywiście, jeżeli tego nie robisz, jeżeli nie chcesz tego robić, nie namawiam Cię do tego, ale wówczas chyba najlepszym wyjściem będzie zupełna rezygnacja ze spożywania chleba. No bo mimo tego, że zakupisz chleb z jakiejś zaprzyjaźnionej piekarni, to nie sądzę, że stosuje ona mąki ekologiczne, bo te mąki ekologiczne są bardzo drogie. Kilogram waha się tak od dziesięciu złotych wzwyż. Także produkcja takiego chleba i taki zdrowy bochenek chleba musiałby kosztować około dwudziestu złotych. No, być może i są dostępne takie ekologiczne piekarnie. Ja niestety w mojej miejscowości takich nie mam i piekę samodzielnie chleby z ekologicznych mąk. Ale wracając do tych kasz. Kasze są zdrowe, są to węglowodany złożone, ale oczywiście nie w nadmiernych ilościach, ponieważ są to cukry. Od czasu do czasu można sobie oczywiście pozwolić na dobrej jakości kasze ekologiczne, ale absolutnie nie te zwykłe marketowe. Odpadają, jeżeli chcesz być zdrowa, jeżeli chcesz być zdrowy, zapomnij o takich kupnych kaszach z marketu czy z jakiegoś innego sklepu. One muszą posiadać certyfikat ekologiczny, czyli taki zielony listek. No, chyba że masz dostęp do takich kasz od zaprzyjaźnionego rolnika, któremu ufasz i doskonale wiesz, że nie stosuje on glifosatu do wysuszania tych kasz, do wysuszania zboża, ale to jest zupełnie inne zagadnienie. Jeżeli masz taki dostęp, a oczywiście bywają takie sklepy i nawet w internecie można kupić dobrej jakości kaszę, dobrej jakości mąkę i odsyłam do poszukiwania takich sklepów, bo ja tutaj nie chcę nikogo reklamować, ale są dostępne. No, ja również w swojej okolicy nie mam dostępnego takiego rolnika, który byłby zupełnie ekologiczny, mimo że mam takiego rolnika za płotem, ale on akurat nie uprawia żadnych kasz, nie uprawia żadnego zboża. No i dlatego kupuję te mąki z certyfikatem albo kupuję z dobrych internetowych sklepów. Naprawdę, to jest bardzo istotne, bo mało kto o tym wie. Myślimy, że kasze są zdrowe, kasza gryczana, no wiadomo, zawiera duże ilości krzemu i jak najbardziej może być zdrowa, ale musi być to dobrej jakości kasza. Absolutnie nie ta marketowa, która jest traktowana podczas wysuszania glifosatem, ale nie tylko, bo dodatkowo w czasie produkcji takiej kaszy, w czasie jej wzrostu stosowane są różnorakie opryski przeciw chorobom grzybowym, przeciw szkodnikom, czyli oprócz tego glifosatu do tej całej nieciekawej tablicy Mendelejewa dochodzą jeszcze te inne szkodliwe pierwiastki wykorzystywane przez firmy czy przez rolników w celu oprysków przeciw chorobom czy przeciw szkodnikom. To należy również mieć na uwadze. Ja wiem, że jest to dosyć ogromny problem, ponieważ te produkty ekologiczne są zdecydowanie droższe, dwa razy, trzy razy, a nawet czterokrotnie. Także Nie każdego stać, ale liczy się jednak zdrowie, ponieważ oszczędzając już na pułapie jedzenia, na pułapie diety, potem niestety te, te koszty mogą znacznie wzrastać, jeżeli będziemy się leczyć, jeżeli będziemy się chcieli doprowadzić już później do normalnego funkcjonowania, czyli do zdrowego organizmu, a wielokrotnie nie jest to możliwe, ponieważ organizm zniszczony, zatruty, nie ma takich możliwości regeneracji jak zdrowy organizm. Dlatego bardzo ważna jest dieta. I z tego powodu dzielę się z Wami takimi informacjami jak w tym filmie i mam nadzieję, że Wam się to przyda, że polecicie ten film dalej, udostępnicie go dalej, żeby więcej osób wiedziało, żeby jednak uważać z tymi kaszami. Bardzo fajne są mąki orkiszowe, ponieważ orkisz jest to taki rodzaj takiej starodawnej, można powiedzieć, pszenicy i wyobraźcie sobie, że akurat orkisz traktowany pestycydami gorzej rośnie, gorzej rodzi, więc on sam sobie wymusza to, żeby go tymi środkami chemicznymi nie traktować. Ale mimo wszystko, mimo że jest to orkisz, no to oczywiście dobrze by było, żeby to był orkisz ekologiczny. Ja bardzo lubię chleby orkiszowe z pełnoziarnistej mąki orkiszowej i przede wszystkim się takimi delektuję, takie sobie piekę. Ten orkiszowy chleb w smaku przypomina trochę orzechy laskowe, dlatego tak bardzo go lubię, bo ja jednak osobiście uwielbiam orzechy laskowe i nawet mam w swoim ogrodzie leszczynę, która mi co roku jakąś tam część tych orzechów rodzi. Oczywiście nie zaspokoi ona mojego głodu na orzechy laskowe, muszę później w ciągu roku dokupywać, dopóki nie dojrzeje mi kolejna partia z tej mojej leszczyny, ale to tak na marginesie. Ważne, żebyście wiedzieli, że kasze marketowe, nieekologiczne są traktowane glifosatem i wszelkiej maści pestycydami i ze zdrowiem absolutnie nie mają nic wspólnego. Dotyczy to również wszelkich mąk, czy to mąki gryczanej, czy mąki kukurydzianej. O, o kukurydzy to już w ogóle nie chcę wspominać, bo nie dość, że jest ona traktowana glifosatem, to jest ona nadmiernie wręcz genetycznie modyfikowana. Ale nie tylko kasze, ponieważ należy uważać na przetwory, na wyroby z mąk, takie jak makarony na przykład, bo do ich W produkcji, wiadomo, użyte są również najgorszej jakości mąki. I w tych wszystkich makaronach jest mnóstwo, mnóstwo glifosatu i innych pestycydów. Dlatego jeżeli decydujesz się na konsumpcję makaronów, to również kupuj je wyłącznie ekologiczne. Ja wiem, znowu się powtarzam, że one są droższe, ale tutaj, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, o naszą dietę, nie należy oszczędzać. No a jeżeli chcesz i masz takie świetne dojścia do super mąk albo kupujesz mąki ekologiczne, to również można sobie samodzielnie przygotować taki makaron. Jest po pierwsze zdecydowanie lepszy w smaku, no i oczywiście zdrowszy. Ja wiem, że w naszych czasach przyzwyczailiśmy się już do takiego szybkiego jedzenia, do szybkiego przygotowywania potraw, bo nie mamy wiecznie czasu, taki wyścig szczurów, pogoń nie wiadomo za czym. Za czym? No, gonimy za tym pieniądzem, żeby sobie nakupować jak najwięcej, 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 ale często nie mamy czasu cieszyć się tymi rzeczami, a potem już nie mamy zdrowia, bo w pogoni za tym pieniądzem zatracamy tę najcenniejszą wartość, czyli o poszanowanie własnego ciała. Nasze ciało powinno według mnie być dla nas świątynią. Musimy o nie dbać, żeby służyło nam jak najdłużej, w jak najlepszym stanie. Dlatego ta kwestia diety jest tak niezmiernie ważna i dlatego jestem dietetykiem, żeby propagować te takie zdrowe wartości w kwestii odżywiania. Dużo rzeczy produkuję sama i powiem faktycznie, jest to pracochłonne, ale jest satysfakcja, że dbamy o swoje zdrowie i to się odbija i na zdrowiu, i na wyglądzie, i na samopoczuciu. Także faktycznie od paru lat mam taką pewną zasadę, przyglądam się każdej rzeczy, którą konsumuję i którą nakładam na ciało, bo to również jest bardzo istotne. Nie wystarczy sama dieta, żeby zdrowo żyć, ale musimy otaczać się tym, co jest zdrowe oraz na ciało, pielęgnację ciała, pielęgnację skóry, włosów, nakładać takie produkty, które samodzielnie możemy skonsumować i które nam nie zaszkodzą. Czyli absolutnie nie te drogeryjne kremy, nie te drogeryjne mazidła. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to jest taka trochę inna kwestia i to poruszam w innych swoich filmach, które również znajdziesz na moim kanale. Tutaj chciałam się skupić głównie na mąkach i kaszach. No jak zwykle gdzieś tam odejdę z tematu, ale myślę, że takie małe zbaczania z tematu są fajne, bo sygnalizują inny problem. Ja tu mówię o diecie, ale zaraz wyrasta mnóstwo innych ciekawych kwestii, które również są bardzo ważne dla naszego zdrowia, jak ta naturalna pielęgnacja skóry, czy otaczanie się przyjaznym środowiskiem. Wiadomo, że wszystkiego do końca nie wyeliminujemy. No nie da rady. Żyjemy w takim świecie, gdzie tej chemii jest mnóstwo, czy to nawet w meblach, czy w urządzeniach, czy w środkach, czy no we wszystkim, czym się otaczamy. Ale ważna jest wiedza, jak je zastąpić, jak na przykład zastąpić proszek do prania, ten taki najgorszy, jak zastąpić kremy i jak zastąpić na przykład właśnie ten chleb. No niestety, sprawa wygląda tak, że jeżeli chcemy być zdrowi, jeżeli chcemy się dobrze czuć, to musimy się o to postarać i to wymaga czasu i nakładu pracy, ale myślę, że cena jest tego warta, że gra jest warta świeczki, bo w inny sposób no, obudzimy się z ręką w nocniku, albo schorowani, albo z nowotworami, a nie daj Boże, nie zdążymy się obudzić, bo po prostu przedwcześnie zejdziemy z tego świata. No to jest taki czarny scenariusz, ale niestety taka jest prawda. Nasze organizmy nie są ze stali. Toksyny się kumulują, odkładają w tkankach. Faktycznie organizm człowieka ma zdolność regeneracji i pewne narządy odtwarzają się od nowa, ma tę możliwość wymiany tkanek, ale my musimy mu w tym pomóc. No jeżeli będziemy pakować w siebie non-stop kasze, makarony, chleby z glifosatem, no to on nie będzie miał możliwości się oczyścić. I wątroba, po pierwsze wątroba i nerki, te narządy, które są odpowiedzialne za usuwanie toksyn, będą nadmiernie obciążone i nie będą spełniały swojej podstawowej funkcji, bo będą się zajmowały w kółko usuwaniem nadmiaru toksyn, a i takich wszystkich nie usuną. Dlatego mimo, że to wymaga czasu, że to wymaga pracy, że to wymaga również wiedzy, to absolutnie nie rezygnuj z przyglądania się tego, co konsumujesz, z przyglądania się tego, co kupujesz. Wiecie co, ja nienawidzę zakupów, nienawidzę robić zakupów spożywczych, bo jak idę do sklepu, to do sklepu gdziekolwiek, jak coś kupuję, to bardzo długo się temu przyglądam. Czytam etykiety, czytam składy, I zajmuje mi to bardzo, bardzo długo, dużo czasu. Średnio robię tak zakupy raz w tygodniu, ale jest to dla mnie cały dzień. To jest taka wyprawa i no nie lubię tej czynności, ale wiem, że dla własnego zdrowia nie mogę wejść do sklepu i ładować do kosza co popadnie, nie patrząc jaki jest skład, nie patrząc co ja tam wkładam do tego kosza. O ile mam możliwość, o tyle produkuję sama, czy warzywa, czy owoce, czy zioła. Część z tych rzeczy mam u siebie w ogrodzie, mam u siebie w domu, no ale nie jestem sama wszystkiego w stanie wyprodukować. Nie da rady, choćby jajka. No nie mam kur, chociaż mogłabym, ale nie mam już czasu na te kury i jajka również należy kupować ekologiczne, tak zwane zerówki, jeżeli nie mamy dostępu do takich czystych jajek, ale to też jest temat na zupełnie inny film. Widzicie, ja mówię o kaszach i zawsze gdzieś tam <laughs> jednak y, od tego tematu odbiegam i coś tam mi się w głowie innego urodzi. Tak dużo po prostu chciałabym Wam przekazać w tej kwestii zdrowia, żebyście o nie dbali, żebyście nie myśleli, że jesteście wieczni. No niestety nikt z nas nie jest wieczny. Może kiedyś. Nie wiem, czy oglądaliście taki serial jak Black Mirror. No, kapitalny serial. Każdy film jest o czymś innym, ale w całej tej serii chodzi o to, jak technologia może wpływać na człowieka. Jest to takie trochę science fiction. Zresztą ja bardzo uwielbiam ten gatunek filmowy, nie tylko filmowy, bo i książki z tego rodzaju i bardzo mi się podobał ten serial, więc gorąco Ci go polecam, bo można się głęboko zastanowić nad tym, co technologia może zrobić z człowiekiem. Dlatego dbajmy o swoje zdrowie, póki mamy jeszcze ciała, bo tak odnosząc się do tego serialu, to w bardzo wielu odcinkach poruszana jest kwestia świadomości, że ta świadomość przenoszona jest do świata cyfrowego i ludzie już nie mają ciał, że można siebie skopiować, można skopiować swoją świadomość, można skopiować swoje myśli, wspomnienia. I no nie wiem, czy to byłaby fajna przyszłość. Absolutnie nie chciałabym, żeby tak było, nie chciałabym dotrwać do takich czasów, ale również nie chcielibyśmy, żeby nasze pokolenie dotrwało do takich czasów, bo to nie jest życie. To nie wydaje mi się jakimś dobrym trendem, a prawdę mówiąc do tego zmierza. Więc póki mamy tę możliwość korzystać naturalnie ze świata, korzystać naturalnie z jego dóbr, to się tym cieszmy i dbajmy o swoje ciała, bo nie wiadomo, ile czasu ludzkość jeszcze będzie miała te ciała, czy faktycznie gdzieś tam się nie przeniesiemy do życia w świecie cyfrowym.
Więc póki co zostawmy wspomnienia chociaż naszym pokoleniom, te zdrowe, dobre wspomnienia. Jest również pewna pozytywna strona tego, co chcę powiedzieć, a mianowicie, że jednak świat zaczyna zwracać się bardziej do natury. Natura staje się nam bliższa. Zaczynamy powoli, powoli to wszystko jeszcze małymi kroczkami dążyć do tego, aby żyć bliżej natury. Bo wszak z natury się wywodzimy i najlepiej czujemy się wśród niej. Przynajmniej ja, ale myślę, że większość osób, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, mimo że mieszkamy w blokowiskach, mimo że mieszkamy w wielkich miastach, to jednak prawdziwy odpoczynek jest na łonie natury. Dlatego jeszcze raz do Was apeluję, dbajcie o swoje zdrowie, żebyśmy mogli przekazać pozytywne wzorce naszym pokoleniom, żeby to życie nie polegało tylko na jakiejś gonitwie za pieniądzem i nie wiadomo za jakimi dobrami, bo największym naszym dobrem, najwartościowszym jest nasze życie i zdrowie, bo życie to zdrowie i tego się trzymajmy. Także kasze tylko ekologiczne, mąki tylko ekologiczne, makarony ekologiczne i produkty, które zawierają w składzie kasze, makarony, mąki, muszą być bezwzględnie ekologiczne. To jest bardzo istotne. I to nie jest jakiś taki negatywny trend, wręcz pozytywny. I to staram się Wam przekazać. Nie, że jestem jakaś nawiedzona, szalona, że to nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście będziesz sobie interpretować to w taki sposób, w jaki będziesz chciał, chciała, ale to jest Twoje zdrowie. Ja Ci tylko przekazuję pewne informacje, pewną wiedzę, a co Ty z tym zrobisz, to już zależy wyłącznie od Ciebie. Ja mam dobre intencje, ale wiem, że wiele osób będzie mnie krytykować. Proszę bardzo, ja się do tego przyzwyczaiłam. Jestem wystawiona na krytykę dzień w dzień z racji tego, że prowadzę media społecznościowe, prowadzę bloga, prowadzę tutaj kanał na YouTubie i wiele osób jest nieprzychylnych, chociaż jest ich zdecydowana mniejszość. I wybaczcie czasami, jeżeli są jakieś głupkowate komentarze, nic nie wnoszące i mnie obrażające, ja takich nie zatwierdzam. No bo z jakiej racji mam zatwierdzać coś, co nie ma żadnego przekazu, co jest samo w sobie negatywne, ma negatywny wydźwięk? Nie o to mi chodzi, bo mój kanał ma być pozytywny, ma być radosny i ma służyć wielu osobom. A jeżeli komuś się nie podoba, no to po kiego grzyba wchodzi na mój kanał i mnie ogląda. Jest tyle różnych kanałów, takich dziwnych, zupełnie dla mnie niepotrzebnych, więc tam niech kierują swoją uwagę tacy ludzie na takie kanały stricte rozrywkowe, bo o takich właśnie mówię. Ja takich kanałów nie oglądam, bo ja nie mam na takie kanały czasu. Dla mnie to jest strata czasu, jeżeli jakieś kanały subskrybuję, jeżeli jakieś kanały oglądam, są to kanały wartościowe, przekazujące jakąś wiedzę, informacje i tego bym się trzymała. Jeśli komuś się nie podoba, droga wolna, ja nikogo nie zmuszam do subskrypcji, to jest kwestia zupełnie indywidualna i oczywiście, jeżeli chcesz mnie subskrybować, to jest mi bardzo miło, ponieważ jest to również dla mnie pewne wyróżnienie i z tego się cieszę. I właśnie a propos tej subskrypcji, to zachęcam Cię do włączenia powiadomień, ale wszystkich powiadomień. Wówczas będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, z takimi ciekawostkami i nowinkami, bo nie wiem, czy wiesz, ale na kanale udostępniam treści związane z dietą, z dietetyką, zdrowym odżywianiem, naturalną pielęgnacją urody oraz pielęgnacją storczyków. Ogród również jest bardzo często tutaj na moim kanale publikowany i wszelkie takie sprawy związane z pielęgnacją kwiatów ogrodowych, doniczkowych także. Tutaj dużo znajdziesz właśnie również takich treści, bo ja uwielbiam rośliny, ja uwielbiam się otaczać naturą. Dla mnie nie ma życia bez natury. Gdyby mnie zamknęli gdzieś w murach i kazali mi tak całe życie przeżyć bez ani jednej rośliny, no wolałabym chyba po prostu nie żyć, niż żyć w takich warunkach bez dostępu do roślin. Nie wiadomo, jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości, bo jeżeli skazimy całkowicie ziemię, jeżeli wymrą zwierzęta, owady, no to faktycznie może tak się zakończyć, że zejdziemy do podziemi. No ale myślę, że jeszcze za mojego życia to się nie stanie. I nasza w tym głowa, żeby dbać o to, żeby to się nie stało nigdy. No na pewne rzeczy nie mamy wpływu, tak na przykład jak uderzenie meteorytu, ale myślę, że wraz z rozwojem technologii i to będziemy mogli okiełznać, ale skupmy się na tym, co jest wokół nas. Twórzmy wokół siebie pozytywną aurę, twórzmy wokół siebie pozytywne wibracje, a kosmos odpłaci się nam tym samym. No bo wiadomo, wysyłamy negatywną energię, ta negatywna energia wraca do nas. Wysyłamy pozytywną energię, ta pozytywna energia wraca do nas. Dlatego ja tą swoją pozytywną energię którą mam, a mam ją dzięki temu, że na co dzień obcuję przede wszystkim z naturą, bo jednak z nią obcuję. Mam mnóstwo roślin w domu, mam ogromny ogród i ta natura jest ze mną na co dzień. Przekazuję Wam tą y, energię i myślę, że będzie to przez Was dobrze odebrane. Oczywiście trochę się rozgadałam, jak to zwykle ja, bo jestem gadułą. Miało być o kaszach, a wyszło zdecydowanie coś bardziej dłuższego, dlatego nie chcę już tego filmu przedłużać, żeby Was nie znudzić, bo ostatnio dostałam taki dziwny komentarz. Film był bardzo krótki, trwał chyba pięć minut i ktoś tam mi napisał, no to dlaczego taki długi film, dlaczego tak długo, dlaczego nie dochodzę do sedna? A ja myślę, że takie filmy dwu, trzy minutówki, no, no nie są za fajne według mnie. Jeżeli chodzi o kanał i jeżeli chodzi o osobę, która go prowadzi, to ja bardzo lubię poznawać takie osoby, oglądając ich dłuższe filmy, na przykład nawet takie czterdziestominutowe czy ponad jednogodzinne. Mam kilka takich kanałów, które oglądam notorycznie codziennie, może nie tyle oglądam, co słucham, bo na oglądanie nie mam czasu, ale jak coś robię na przykład w kuchni, czy w domu, czy w ogrodzie, no w ogrodzie to nie, bo w ogrodzie to słucham śpiewu ptaków, bo u mnie również w ogrodzie są ptaki, ale szczególnie w domu, to zawsze przesłuchuję te pewne kanały. Oczywiście są to kanały według mnie bardzo wartościowe, jest tam przekazana wiedza albo sprawy mnie interesujące. Także to na tej zasadzie działa i myślę, że jeżeli ten film jest trochę przydługawy, to mi wybaczysz i mimo wszystko zasubskrybujesz mój kanał, jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz i włączysz powiadomienia, a będę Cię częściej raczyła takimi różnymi ciekawostkami. No jednak już będę kończyć, nie będę przedłużać tego i tak przydługawego w sumie według mnie filmu, bo z drugiej strony to nie chcę, żeby były one zbyt długie i nie chcę, żeby były one zbyt krótkie. Dobrze byłoby wypośrodkować sobie ten zakres czasowy i myślę, że takie filmy około dwudziestu minut, trochę ponad, są idealne do odsłuchania, bo tak de facto ten film jest tego rodzaju filmem do odsłuchania, nie trzeba go oglądać, wystarczy sobie go puścić gdzieś w tle i po prostu przesłuchać. No, filmy takie typowe, jak oprowadzam Was po swoim ogrodzie, czy pokazuję kwiaty, czy pokazuję, jak coś zrobić, jak coś ugotować, no to wiadomo, trzeba obejrzeć, ale akurat ten film wystarczy wysłuchać. Także do zobaczenia, serdecznie pozdrawiam, zapraszam do kolejnych moich filmów i pa pa!